Witam wszystkich, moi drodzy, znowu z rancza. Dziwne, że strasznie zimno jest. Mówię wam, że wyjdzie się na słońce, skwarnie ludzki, a tutaj wyjdę w cień, chłód. No ale to nie o tym, to tak troszeczkę ode mnie. Proszę Państwa, zastanawiałem się, moi drodzy, czy najpierw film nagrać o tej zbrodni, która się wydarzyła w Wielkiej Brytanii, czy o takim psychologiczno-socjologicznym podejściu, które się wydarzy wkrótce w Polsce. No i może zaczniemy właśnie od Ukrainy. Coraz więcej filmów mamy, moi drodzy, tego typu, że tam dzieci ukraińskie biją polskie dzieci i to mówimy tutaj naprawdę o dzieciach około 10 lat. No to jest dziecko i proszę Państwa, 10, taki filmik oglądałem, no ale to już będzie z pół roku temu. <laughs> A może więcej, no ale w tych granicach. Nie wiem, może film jeszcze wcześniej nakręcony, gdzie tam na dworze jest grupa dzieci. To była jakaś wycieczka, czy oni czekali na jakieś wejście do jakiegoś teatru i jedno dziecko szło i kopało po drugie dziecko. I później się okazało, że to jest właśnie dziecko ukraińskie, kopie Polaka. I powiem wam, straszne oburzenie, ojej, jak tak można, gdzie wychowanie, gdzie matka, jaki przekaz i tak dalej. I o ile ja, proszę Państwa, spotkałem się z czymś takim, o, to będzie już jeszcze teraz, gdzie tam jeszcze przed specjalną operacją, gdzie jest tam gdzieś mój filmik, ale ja o tym nie mówiłem, z kobietą, która prowadziła żłobek i ona była zaskoczona wychowaniem dzieci ukraińskich. No ona mówi, żeby tak małe dziecko było tak agresywne. No i się później okazało, że było agresywne ze względu na to, że to agresję wyniosło z domu. Już matka nauczyła jej tej agresji, że tak ma być w życiu, że jeżeli dziecko będzie agresywne, to da sobie radę w życiu. Ale to jest taki odskocznie. Wróćmy do tego przypadku tego dziecka. Proszę Państwa, to jest naturalna konsekwencja postępowania Polaków. Tutaj tego społeczeństwa. A wszyscy cały czas się, jak posłuchacie mainstream, to oni wszyscy cały czas, ile myśmy pomogli, jak my pomagamy, jak my działamy, jak my chcemy pomóc, jacy my jesteśmy dobrzy. I tak się cały czas, wiecie, sami siebie gloryfikują. Ja natomiast wielokrotnie powiedziałem, że takiej masakry i takiego podejścia, jak Polacy zachowali się po 24, to żaden naród na świecie tak się podle nie zachował wobec Ukraińców. O czym mówię? Moi drodzy, przyjeżdża taka matka z dzieckiem. Kim ona tu jest? Dyrektorem? Czy ona ma tu dom? Czy ona nie ma nic? Przyjeżdżają tacy, którzy mieli jakiś dobytek i bardzo mały procent supermilionerów. Proszę Państwa, w naszym kraju jest, ale to jest dosłownie, ja nie wiem, może 3%, którzy mają nieograniczone środki, można powiedzieć, finansowe. I oni tutaj w Polsce też funkcjonują. Ale większość to są tacy zwykli, zwykli ludzie. I teraz weźmy, postawmy się na ten W sytuacji tego właśnie dziecka, bo tego nikt nie bierze pod uwagę. To jest dobre dziecko, moi drodzy. To jest dobre dziecko, tylko życie go tak ukształtuje. Powiem wam, co się wydarzy. Otóż ono widzi, że polskie dzieci są zadowolone, mają mamę, mają tatę, no może gdzieś tam ktoś jest po rozwodzie i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim fajnie, no polskie dzieci mają super telefony, super ciuchy i w ogóle wszystko mają, a ja jestem dziadem. A ja jestem dziadem. Moja mama mi daje jakiś używany plecak, jakąś używaną kurtkę, no bo ktoś powie, że ale oni dostali tam 800 plus, albo gdzieś tam, albo jakiś ośrodek, no i co z tego? Albo że za darmo mają jedzenie, a ja się pytam, no i co z tego? W jakiej sytuacji, i teraz wyobraźmy sobie, w jakiej sytuacji, bo to trzeba przeanalizować. Film będzie dość długi, to już mówię, zaznaczam, jak ktoś nie ma siły, to możesz z tego odpuścić, ale wam powiem, do czego dojdzie. Bo to jest to samo, co się dzieje w Wielkiej Brytanii teraz. Ten kłamstwo i fałsz, to trochę odjeżdżam z tego, bo właśnie mi tam cały czas z tyłu głowy mam tę Wielką Brytanię, jak kłamie tak zwany antysystem. Ja ostatnio obejrzałem kilka filmów tych antysystemowców, bo tam mam ich zasubskrybowanych. No ci ludzie żyją w jakimś mitycznym świecie. Mówią dokładnie to samo, co mówi mainstream, czyli co mówią telewizornie, na temat tego, co się dzieje w Wielkiej Brytanii. Ale wracamy do Polski. Moi drodzy, i teraz wyobraźmy sobie, takich dzieci to są w Polsce, z tego co wiem, tysiące. Tysiące dzieci, które będą żyły jako gorsze. Po prostu on ma teraz dzisiaj 10 lat, 12 lat, 8 lat. Co będzie za 10 lat? Proszę Państwa, bo nam się mówi, że a tu fajnie, oni się zasymilują z naszym społeczeństwem, będzie fajnie, wyglądają tak jak my, a w sumie to są też Słowianie, wszystko się zgadza, karnacja skóry, gra muzyka. Nie, tak nie będzie. Moi drodzy, oni za 10 lat to będą 18-20-latkowie, dwudziestokilkulatkowie i żyjąc w tym poniżeniu, cały czas widząc, że Polacy żyją na wysokim poziomie, a my na tym niższym, co będą robić? Nie wszyscy, ale większość, ale może nie większość, też przesadzam, ale duża część z nich to może być nawet 15%, a to jest bardzo dużo. Dobra, niech będzie 10%. To jest ogrom ludzi, którzy wejdą na drogę przestępczą. I oni będą z tyłu głowy mieli tą świadomość. To przez was Polaków, to przez was Polaków, myśmy cierpieli, myśmy nie mieli porządnego dzieciństwa, my nie mieliśmy bogatego dzieciństwa, to wyście się dookoła nas bawili, a myśmy, a jeszcze będzie tak jak teraz Polacy mówią, oni walczą za nas, to przecież to biskupi cały czas wmawiają nam Polakom, partia biskupów przede wszystkim, ale i biskupi, ja zaraz o nich wam powiem, jak tacy są numeranci, wmawiają, że to oni za nas walczą, oni o nas walczą. Brednia, brednia.
I do tego zmierzam. I po prostu będą zwyczajnie zabijać Polaków. Po prostu gdzieś jakaś dyskoteka, on nie będzie walczył z jakimś tam konkretem. Przyjdą, zastrzelą jakiegoś Polaka, jakiegoś polskiego studenta. Tak będzie. To się zacznie za jakieś... Już za 7 lat tak będzie. Bo na razie ci, co teraz są, to mają co innego. Na razie zajmą się przemytem. Ci teraz, na przykład ci przestępcy ukraińscy, oni im w ogóle o co innego chodzi. Temu pokoleniu teraz tych Ukraińców, którzy to oni w ogóle inaczej patrzą. Mówię o gangsterach. No im chodzi o kasę, oni tam, polityka ich nie interesuje. Ale tych za 10 lat już będzie, bo oni będą mieli tak zwane ten mit, będą się żywili tym mitem sprawiedliwości społecznej, że oni mają prawo, ponieważ oni wcześniej zostali przez Polaków okradzeni. I przez Polaków nieszczęście ich życia, ich dzieciństwa spowodowane nie tam, że przez jakoś Załęskiego, przez Polaków. I oni będą to mieli z tyłu. Zobaczycie, niestety brutalna sytuacja jest taka, że no wszystko, co mówię, się sprawdza. To taka jeszcze i znowu odjadę trochę. Kiedy, nie wiem, rok temu czy coś pojawiła się szansa rozmów i wtedy Ukraińcy podawali, że zginęło 300 tysięcy. Ja podawałem, że rozmowy się zaczną między 700 a milion, z tego co pamiętam w tym filmie, że jak już 700 tysięcy trupów będzie, no to wtedy rozpoczną się rozmowy pokojowe. No ale mówię, na 300 może się pomyliłem. Już mówię, dobrze jest, zakończy się wojna, zakończy się masakra, tymczasem okazuje się, że nie. Teraz słyszę z ostatnich informacji ukraińskich, mówią, że przekroczono liczbę 600 tysięcy zabitych. No ogrom, ogrom, ale w Polsce jest zabawa, mamy lato, wszyscy się cieszą, biskupi klaszczą w ręce, że takiego sukcesu jeszcze nie mieliśmy. Tu jeszcze mówimy o Powstaniu Warszawskim powiedzieć coś. Albo dobra, to od razu powiem. Miałem to nagrać film, ale to powiem w tym filmie. Słuchajcie, świętują na stadionach i tak dalej, no świętują największy sukces UPA. No przecież w 1944 1 sierpnia przez 63 dni takich zwycięstw, jakie wtedy odnosili Ukraińcy, to nie odnieśli nigdy w swojej historii. Jest to największy sukces Ukraińców. Zniszczenie cudzej stolicy i zabicie 250 tysięcy Lachów. I cała Warszawa świętuje. Muzea, wszystko świętują. W rzeczywistości świętują oręż ukraiński. No bo jak wiemy, kto tam likwidował tkankę biologiczną. Miało być o Warszawie nie, ale dobra, wspomniałem to. Teraz tak, a teraz powiem wam o biskupach. No. Przyjrzyjcie się, przekaz podprogowy. Tego nie usłyszycie na żadnym kanale, ale ja wam powiem, jak po 24 ja nagrałem ten Wyrocznia TV. Nie mogłem na to patrzeć. Mówię, jak można tak podchodzić? O czym mówię? Biskupi są tak szczęśliwego, nie wiem jak ich nazwać nawet, grupy społecznej. Jedna z najbardziej radosnych grup społecznych, jaka w Polsce była, to byli biskupi po 24 lutego. Ja takiej radości, takiego szczęścia nie spotkałem nigdzie. Przewalałem internet, telewizornia, nawet dziennikarze tak się nie cieszyli, bo to jest druga warstwa społeczna, tak się nie cieszyli z tego wydarzenia, że będą umierali Ukraińcy, że będą umierali tysiącami, jak cieszyła się ta warstwa biskupów w kościołach, radość i szczęście. I teraz ten gostek, który wszedł z tym magnetofonem, przecież zobaczcie, tam banan od ucha do ucha, on się cieszył. Tam ja specjalnie ściągnąłem sobie jego film, żeby to nie, to krąży, ale ja się nauczyłem jednego, oni kiedyś nagrali film, który skasowali, ja to zawsze będę powtarzał, jak ogromne sukcesy finansowe odnieśli. Po drugi, trzeci dzień, było 24, 6 lutego 2022 i ile oni dziennie zarabiają. Skasowali ten film, może ktoś go kiedyś ma, ale do czego zmierzam? Ale teraz tak, a jakiż to przekaz? Otóż przekaz był taki: w kościołach, na kazaniach, księżom listy i tak dalej. Przyjmujcie młode Ukrainki, róbcie z nich nałożnice, bierzcie je, nawet jak będą z dziećmi, tak jest, daj jej lokal i tak dalej, przyjmij je i teraz korzystaj z niej. Skorzystaj z niej, normalnie wykorzystuj ją jako swoją nałożnicę. Jeżeli nie będzie chciała ci się oddać na zapier, tak biskupi przekazywali nam, jeżeli ci się nie będzie chciała na początku oddać, uzależnij od siebie. Uzależnij, tak jest, zapewnij jej wszystko, a później powiesz po miesiącu czy po dwóch, nie masz kasy? No nie mam. No to albo idziesz ze mną do wyrka, albo nie. Nie, no to drzwi, walizki w rękę i do widzenia. I zobaczcie, przez pierwsze 3 miesiące biskupi, szczególnie ta ich telewizornia i to radio, cały czas opowiadali o gwałtach, ale prawdziwe gwałty to tu się w Polsce odbywały. Dziesiątki tysięcy Ukrainek zostały przez Polaków zgwałcone przy oczywiście aprobacie i zachętą ze strony kleru. Kler zachęcał, a w telewizorni były gwałty Rosjan. Nie udowodniono, proszę Państwa, do tej pory, moi drodzy, jednego przypadku gwałtu ruskiego, ale jakby policzył ilość informacji, która spływała przez pierwsze 3 miesiące, no to wychodziłoby na to, że Rosjanie zgwałcili około 150 milionów Ukrainek. Jakby ktoś tak wziął i policzył te wszystkie informacje z radia, z telewizorni i tak dalej, to przez 3 miesiące no, 150 milionów Ukrainek zostało zgwałconych przez Rosjan. Tymczasem, mówię, faktycznie nie udowodnili nawet jednego przypadku. Natomiast w Polsce To też zaowocuje w przyszłości odwetem, bo oni zachęcali to w kościołach, żeby brać, nie oglądać tam żona, nie patrz na żonę, bierz młodą Ukrainkę do domu, prawda, korzystaj z niej, możesz nawet ją zapłodnić, a co to tam? Będziesz miał kolego, nie, takiego półpolaka, niewolnika, wszystko będzie bierzcie, róbcie z nimi co chcecie, to są wasze branki. No, episkopat, biskupi wręcz zachęcali, żeby z Ukrainek robić branki dla Polaków. Moi drodzy, jak to się skończy? No skończy się tak, że ta wojna, no przypuszczam, że tam już nie ma czym walczyć. Ona już się powinna zakończyć. Moi drodzy, w mojej ocenie już, ale jeszcze do zimy dociągną, jeszcze do zimy dociągną. No jeszcze są te testy F-16. Już Ruscy przebierają nogami, kiedy pojawią się na niebie ukraińskim F-16. Tak jak nie mogli się doczekać, kiedy się pojawią te niemieckie tygrysy. Oczywiście mówię tu o leopardach, ale specjalnie się śmieję, bo ja pamiętam, jak Ruscy nie mogli się doczekać. Czołgiści, w ogóle artylerzyści, kiedy się pojawią leopardy, żeby można było je rozwalać. Bo to, wiecie, to jest sukces dla żołnierza. Oni tam, mówi się, że tam ochotnicy, oni się aż rwali do tego, że jak już się pojawił, gdzie tam wszystkie, wiecie, namiary, drony, satelity, gdzie się pojawi Leopard. Tam już ich T-72 to nie interesowało, ale Leopard, żeby tego Leoparda w końcu rozwalić. No i później świętują, bo rozwalali. I to samo będzie z F-16, ale to taki mój odjazd. No przepraszam, ale będę tak troszeczkę odjeżdżał, żeby no, co mi przyjdzie do głowy. No i teraz słuchajcie, wrócą frontowcy. No przypuśćmy, że ta wojna, w mojej ocenie tak, no przekroczą te 700 tysięcy. To zostało jeszcze to do miliona, bo więc kto wie, kto wie. Według mnie, no ale 700 tysięcy to już jest trupów ukraińskich, jest całkowicie do realizacji. Jeszcze na jesieni. Jeszcze na jesieni dobrze pójdzie, to już ta liczba ofiar młodych Ukraińców zostanie przekroczona. Teraz pomnóżmy to razy 4 w kalekach, czyli wyobrażacie sobie, że w Ukrainie będzie ponad 2,5 miliona kalek. I to bardzo poważnych kalek, bez rąk, bez nóg. Kto się nimi będzie opiekował, kto się będzie... To nikogo dzisiaj w Europie nie obchodzi. No, w ogóle to żaden temat. Powiem wam, frontowcy. Frontowcy, ci, którzy są teraz na froncie, tam, Ukraińcy, którzy walczą, oni wrócą i będzie podobnie, jak było po I wojnie światowej z żołnierzami niemieckimi.
Będą się czuli oszukani. Po prostu będą się czuli oszukani i zaczną szukać dokładnie, bo to powtórzy się historia. Ja zawsze powtarzam, historia jednak kołem się toczy, ludzkość nie wyciąga w ogóle wniosków z tego, co się dzieje i będą szukać winnych. Winny będzie na talerzu. No oni nie będą mieli winy do Rosjan, nie będą mieli winy, nie będą winili Rosjan, nie będą winili Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych, tam wiecie, Niemców, czy tam kogokolwiek, Francuzów, bo winnych mają tu pod ręką. Po pierwsze, jak powiedziałem, słowo ukropol. Ukropol jest napluciem Ukraińcom w twarz. Ale druga rzecz, będą po kolei. Oni zaczną zastanawiać, jak to. Rozpoczęła się inwazja i co to byli nasi przyjaciele? Bo wiadomo, że Zełenski to będzie od razu winny. To on już teraz się chroni, już teraz na niego tam Ukraińcy wyroki wydają. Ukraińcy, żołnierze <laughs> Ukraińcy już teraz, ale to jest, wiecie, jeszcze takie, wiecie, to jest gadka w okopach. Natomiast, moi drodzy, no Polacy będą winni, Lachi, którzy zamiast pomóc nam, no i zaczną po prostu wszystko, wiecie, bo oni zaczną wszystko stopniowo i zaczną zastanawiać się, no tak, nasze rodziny przyjechały, to zamiast im tutaj pomóc, tam na przykład, jak w normalnej, no nie ma czegoś jak normalna wojna, ale jest konflikt. I tutaj 4/5 kraju jest bez żadnych działań wojennych. Można było koło Lwowa zorganizować kontenery, całe miasto można było zbudować dla tak zwanych uchodźców, pomóc im ze wszystkim. Full wypas zrobić im, hotele wybudować im, czy to kontenerowo, czy to dzisiaj to się szybko robi. A tu nie, przyjęci do Polski zaczną rozmawiać ze swoimi siostrami, ze swoimi żonami, ci, którzy wrócą, bo to mówię, z wdowami. No i co się okaże? No i powiedzą tak, no myśmy przyjechali do Polski, ale Polacy to nam napluli w twarz. Ja, żeby dziecko nakarmić, żeby mu kupić no, ten nowy plecak, żeby się nie odróżniało od polskich dzieci, no to musiałam się Polakowi oddać. Musiałam zostać w Polsce prostytutką i Polacy ze mnie korzystali. I oni będą się do tego dowiadywać i będą ustalać. Później to taka kwestia oddolna, co jest najbardziej i to będzie najważniejszy punkt. Później się dowiedzą, że co było w polskich kościołach, tak jak teraz ten kościół grecko-katolicki na Ukrainie święcił widły, no to się powiedzą, że no tak, ale u nas w Polsce biskupi zamiast krzyczeć o pokoju, domagać się zawieszenia broni, rozmów pokojowych, to mówili zupełnie coś odwrotnego. Namawiali do wojny, do zabijania, do mordowania i gwałcenia, ale nas. My tysiącami zostaliśmy w Polsce zgwałceni, żeby zapewnić byt dzieciom.
No i oni to będą wszystko słyszeli. Ci frontowcy. I zaczną wyciągać wnioski. Poza tym przypieczętowanie prawne. No powiedzmy, polski prezydent największego bandytę, zbrodniarza, hitlerowca odznaczał. <laughs> Odznaczał. Im więcej zbrodni popełnił na Ukrainie, tym większe odznaczenia. No teraz ten jeden mówi, że to jest też, to jest znamienne, moi drodzy. Ten ambasador, co nie? On w swoich wypowiedziach mówi, że winą za klęski Ukraińców winni są Polacy. On dostał najwyższy order. On dostał, bo powiedział prawdę. <laughs> Czegoś takiego w cywilizowanym, mówimy o cywilizowanym świecie. No, to słowo cywilizowany troszeczkę zostało już... Oj, brakuje mi tego słownictwa właśnie tych wszystkich profesorków, ale powiem wam, zdeklasowane, no tak to już ujmę. Kurczę, rozjechałem się. No, o to chodzi właśnie, że wspomniałem o tym. Dobra, jedziemy dalej, moi drodzy. Tak, że widzicie, tak to będzie. No i ci frontowcy zaczną analizować to wszystko, zaczną przeżywać, będą mieli straszne wspomnienia z okopów, z porozrywanych swoich kolegów i tak dalej. No i mówię, będą szukali winnych. To będzie ten podkład dla młodych. Później przyjrzą się, zaczną rozmawiać ze swoimi dziećmi, nastolatkami. Jak wam się tu w Polsce żyło? No, prześladowali nas Polacy. Co myślicie, że te dzieci powiedzą, nie, tutaj w Polsce było super, kurczę, byliśmy fajnie, na równi z Polakami. Nie, oni powiedzą nie. I wracam do pierwszego wątku. Te dzieci będą kształtowane antypolsko. Antypolsko będą aż bulgotały złością. No i mamy połączenie dwóch warstw. Efekt będzie jednoznaczny. To się zacznie, mówię, za 7-10 lat, jeżeli to państwo jeszcze będzie istnieć. Będziemy mieli incydenty, będziemy mieli, o, krwawo to będzie szło. No jest tylko jedno to rozwiązanie, to tak jak wspomniałem w swoim filmie, że jeżeli Polska zaatakuje Ukrainę, już oficjalnie, bo na razie Polska uderzyła na Ukrainę podle, <laughs> zbiła jej nóż w plecy, można powiedzieć, ale jeszcze jest ta kwestia militarna, chociaż chyba to nie przejdzie, bo widzę, że Zachód nie jest zainteresowany, żeby Polska zajęła zachodnią Ukrainę. Raczej się od tego odchodzi. To jest dobre. Powiem wam szczerze, że ta ofiara ludzka nie jest w ogóle nam potrzebna. Także może się upieczy. I teraz tak na koniec taka, podsumowując to wszystko, moi drodzy, upiecze się zarówno biskupom, ale najgorszym, jeszcze biskupi to pół biedy, powiem wam. Najbardziej się upiecze tym dziennikarzom, których ja nazywam wory gnoju. Im się upiecze, chociaż to oni od 2014, czyli mamy, zobaczcie, 10 lat, namawiają do mordu, terroru, zbrodni, kłamią, fake news jest, 3 stacje nazistowsko-komunistyczne telewizyjne, radio, nie można radia, nie można wiadomości wysłuchać w radio.
I oni wszyscy kłamią, wszyscy kłamią i wszyscy żyją tą pogardą dla życia ludzkiego. Wszyscy namawiają do wojny i tak dalej. I później się będą wykręcać, że oni chcieli dobrze, oni chcieli dobrze, oni to nie są niewinni. Ale powiem wam, największą winę ponoszą dziennikarze, a później dopiero partia biskupów, bo to w sumie to partia biskupów, no i ta reszta i tak dalej. Wszystkie te partie również, bo one też, ci wszyscy partyjniacy, można ich wrzucić do jednego wora. Taka akcja, ktoś powie, no, że to już nie było. Proszę Państwa, była taka już sytuacja na świecie, jest to bardzo dobrze omówiona. Tutsi, Hutu w Afryce. Ja też byłem bardzo zainteresowany, jak mogło dojść do takiego ludobójstwa wśród sąsiadów. Bo to była bardzo analogiczna sytuacja do naszego polskiego Wołynia, polskich kresów, które teraz nie są już w Polsce. I tam tak samo z dnia na dzień sąsiedzi rzucili się i to była podobna zbrodnia. To nawet nie chcieli zabić, że zabić, tylko na ulicach tłuczenie, no po prostu zabijali kobiety, dzieci pałkami, kijami, gdzie jeszcze wczoraj mijali się, jeszcze się kłaniali sobie, mieli wspólne rodziny. I do czego, o czym mówię? Moi drodzy, pojechali tam fachowcy, to mi się podobało, to jeszcze były za starych, normalnych czasów. Socjologowie, może i psychologowie rozpytywali więźniów, tych, którzy dokonali tej masakry, szczególnie tych, bo tam było tysiące więźniów, było tych, którzy byli na gorącym uczynku złapani, nawet się przyznawali, tak, on zabijał kobiety i dzieci. I oni rozmawiali z nim. Proszę Państwa, wnioski były jednoznaczne. Czym była spowodowana ta ich agresja? Radiem. No i to wszyscy mówili radio, tak, on włączył radio i słyszał z radia, jak facet namawiał, że wyjdź na ulicę, ty musisz być patriotą, ty musisz odwet zrobić, ty jesteś i tak dalej, wiecie, to było poukładane. Z radia płynął tekst, że ty może musisz zabijać, ty masz wszystkie argumenty, po twojej stronie są. To zabójstwo, które zrobisz na sąsiedzie, jest całkowicie uzasadnione. Ty nie możesz mieć skrupułów. Bo teraz bym musiał godzinę tłumaczyć po kolei, bo to jest bardzo dobry program sprzed bardzo wielu lat. Ale wnioski były jednoznaczne. Cała zbrodnia skupiała się na treści, która płynęła z radia. I to samo tutaj. Jeżeli włączymy dzisiaj telewizję, to jest jeden wielki fake news, kłamstwo, fałsz. I to wszystko po prostu jest owinięte w taką patriotyczną, nie, no nawet nie, bo chociaż Meksyk to tak za patriotyzmem nie jest, ale takie owinięte w taki symbol takiej prawej demokracji, co jest totalnym fałszem.
Dobra, długo było, ale chciałem wam powiedzieć tak, że czeka nas ciężki okres, ale w kwestii tych Ukraińców, natomiast to, co będzie za parę lat się działo, będzie wypadkową tego, co się dzieje dziś. Później będą jeszcze takie gadki, że integracja, bo to tak jak dzisiaj jest właśnie w tej Wielkiej Brytanii, że nie udała się integracja, że to jacyś uchodźcy i tak dalej, i tak dalej. Nie, nie, to nie jest tak, to nie jest tak. Dobra, moi drodzy, narka.